Siemanko wszystkim, Zagór z tej strony. Jak pewnie część z Was zauważyła, rozpocząłem przygotowania do sezonu jesiennego. No początkowo w planach była masa do końca roku, ale plany się pozmieniały. Głównie z uwagi na to, że nie chcę znowu robić 2 lat przerwy od startów, no bo wiąże się to przeważnie później z przymusem wcześniejszych kwalifikacji, żeby dostać się na główne zawody, no, na których mi zależy. Tak jak to miało miejsce w 2021 roku, gdzie sezon zacząłem w maju, a skończyłem dopiero we wrześniu. No więc takiej sytuacji chciałbym uniknąć. Kolejnym aspektem decydującym jest fakt, że no jestem po 16 tygodniach solidnie przepracowanego okresu budowania masy mięśniowej, więc myślę, że coś udało się dobudować, jakiś progres uda się wnieść na scenę. No i to jest w zasadzie główny aspekt tego wszystkiego, bo zawsze byłem tego zdania, że nie ma sensu wychodzić takim samym sezon w sezon na scenę. Opowiem Wam pokrótce, jak wygląda moja dieta tutaj na starcie przygotowań. Wszedłem w bardzo głęboki deficyt kaloryczny, czyli podobnie jak robiłem w tamtym roku. Mam taki przemyślany, sprawdzony schemat, na który bardzo dobrze reaguję. Mówiąc bardzo głęboki deficyt kaloryczny, mam na myśli 200 gram węglowodanów w dzień treningowy i 160 gramów w dzień nietreningowy, więc jak widzicie, naprawdę nisko. Białko na poziomie 360 gramów obydwa dni, no i tłuszcze 30 gramów w dzień treningowy i 60 gramów w dzień nietreningowy. Do tego deficytu kalorycznego wrzuciłem na początek dość sporą ilość cardio, bo jest to aż 50 minut w dzień treningowy i 30 minut w dzień nietreningowy. Oczywiście z czasem będzie to wszystko się zmieniało praktycznie z tygodnia na tydzień. No dieta akurat będzie, to jest tylko dieta na pierwszy tydzień, w drugim tygodniu już tych węglowodanów będzie więcej, w trzecim jeszcze więcej, a później no to się zobaczy jakby na bieżąco. I z cardio też zamierzam schodzić z czasem, to może nawet do zera. Oczywiście w tym schemacie sam deficyt kaloryczny nie wystarczy, muszą być odpowiednio dopasowane inne aspekty typu wspomaganie, właśnie ta odpowiednia ilość wysiłku fizycznego i manewrowanie tym. Ogólnie wszystko opisuję u siebie na blogu. Co tydzień tam wrzucam aktualizację, jak to u mnie wygląda, jak forma się poprawia. Zawsze tam dodam kilka słów, więc zapraszam do śledzenia. Zabieram Was dzisiaj na trening czworogłowych i łydki. Jest to jeszcze klasyczny split, bez żadnych intensyfikacji, tam w postaci dropsetów, serii łączonych. No jedyną serią łączoną to są pierwsze dwa ćwiczenia, ale one są na jakby inne partie mięśniowe, więc mówiąc serie łączone tutaj w kontekście przygotowania mam zawsze na myśli dwa ćwiczenia na tą samą partię, a tutaj po prostu chcę zaoszczędzić czasu i traktuję te dwa ćwiczenia pierwsze jeszcze jako rozgrzewkę, więc wykonuję je w seriach łączonych.
Jestem aktualnie 2 tygodnie po deloadzie, więc objętość treningowa jest jeszcze stosunkowo niska. Oczywiście z czasem delikatnie ją podniosę, ale tutaj też w okresie redukcyjnym nie skupiam się jakoś mega na tym progresowaniu, na sztywnej progresji z tygodnia na tydzień. Raczej ustawiam sobie jakąś tam objętość odpowiednią, stałą, którą po prostu utrzymuję przez cały okres jakby redukcyjny. Czasem mam więcej siły, to pociągnę więcej powtórzeń, czasem mniej, no to mniej, ale raczej ciężar utrzymuję na stałym poziomie. No uważam, że ten okres i tak jesteśmy w deficycie, i tak nie dobudujemy tutaj nic, nie ma sensu robić tej progresji i narażać się na jakieś tam kontuzje, na nadmierne przeciążenie układu nerwowego, no bo później wpływa to negatywnie na postępy w redukcji i to już niejednokrotnie sprawdzone i na sobie, i na moich podopiecznych. Nakreśliłem Wam tu wstępnie, jak wygląda mój początek redukcji. Tak jak mówiłem, będzie się to bardzo intensywnie zmieniało, więc postaram się Wam tutaj wrzucać aktualizacje, żebyście mieli pogląd, jak to u mnie wygląda. No a tymczasem zapraszam na trening, widzimy się na siłowni. Jesteśmy po rozgrzewce, zaczynamy trening. Pierwszym ćwiczeniem będzie wyprostowanie nóg na maszynie plus przywodziciele. To będzie seria łączona, traktuję to jeszcze początkowo jako rozgrzewkę po prostu dla stawów, no i wstępne zmęczenie mięśni. Później przejdziemy do cięższych ćwiczeń.
W tych dwóch ćwiczeniach robię 3 serie wstępne na dość wysokim zakresie powtórzeń. Ogólnie te obydwa ćwiczenia robię w wysokim zakresie powtórzeń, bo po prostu brakuje ciężaru na stosie. Będą tutaj dwie serie robocze po 20 powtórzeń. Dobra, wyprosty mamy za sobą. Jeszcze seryjka przywodzicieli i przechodzimy na suwnicę. Ok, przechodzimy do drugiego ćwiczenia. Będzie to suwnica. Na początek 300 kg, druga seria 400 i dwie serie po 500 jako robocze. Lecimy.
Ok, przechodzimy do drugiej serii wstępnej. To jest 12-15 ruchów i będziemy robić serię robocze. Ogólnie od dłuższego czasu używam rękawów uciskowych na kolana, zwłaszcza przy właśnie suwnicy i przy przysiadach. I w sumie przez całe ćwiczenie trzymam je na nogach, głównie z uwagi na to, że no mocno przytrzymują temperaturę, kolano jest dogrzane, plus lekko dodatkowo uciskają, więc same plusy. 500 kg mamy zapakowane i przechodzimy do dwóch serii roboczych. Ogólnie suwnicę robię jako ćwiczenie przed przysiadami, no z uwagi na to, żeby wstępnie dość mocno zmęczyć ten mięsień i żeby nie musieć w siadach porywać się na ciężary, powiedzmy niebezpieczne. Bo już niejednokrotnie przechodziłem ten temat, gdzieś w przysiadach powyżej 200 kg zawsze jakieś tam bóle się zaczynały, czy to w kolanach, czy po prostu w odcinku lędźwiowym, więc nie ma to sensu. Ja jestem tego zdania, że jak można ugryźć trening jakoś bardziej logicznie i bezpiecznie, no to dlaczego nie?
Ok, przechodzimy do króla ćwiczeń na nogi, czyli przysiadów. Zrobimy tutaj trzy serie wstępne i dwie serie robocze z docelowym ciężarem. Serię wstępne kończymy na 140, zakładamy 180 i lecimy dwie serie robocze. Już przy takich cięższych seriach używam pasa, ale też już nauczyłem się, żeby nie zaciskać go zbyt mocno, bo moim zdaniem no, takie za mocne zaciskanie jakby działa na niekorzyść, jak to tłocznia brzuszna jeszcze bardziej jest wypychana do przodu. No tak luźno tylko przycisnąć, później jak pod ciężarem mięśnie się spinają, tłocznia zaczyna mocno pracować, to wystarczająco uciska nam korpus.
Ok, siady mamy zrobione. Przechodzimy do ostatniego ćwiczenia na czworogłowe. Będą to zakroki w miejscu. Trzy serie robocze z hantelkami. I to będzie ostatnie ćwiczenie na czwórki. Później jeszcze jedno na łydkę. Dlatego jedno, że łydkę robię dwa razy w tygodniu. Drugi aby główny trening łydki jest przy okazji tylnej taśmy w sobotę. Więc tutaj jest taki tylko dodatkowy, żeby ją troszkę ruszyć. Nie, nie.
Ok, czworogłowe mamy za sobą. Zostało porozciągać porządnie mięsień. I przechodzimy do łydki. Ogólnie teraz ćwiczenia są robione pojedynczo, klasycznie, bez żadnych tam serii łączonych. Tak jak mówiłem, jak wyjdę z kalorycznością do góry, no to wtedy zacznie się rzeźnia prawdziwa i robienie jakości mięśnia i całej formy. Ale to postaram się Wam pokazać za jakiś czas. Rozciąganie takiego przepompowanego mięśnia ma moim zdaniem ogromny wpływ na późniejszy jego wygląd na scenie. Także nie zapominajcie o tym. I jesteśmy przy ostatnim ćwiczeniu. Tak jak mówiłem, łydka. Będą to wspięcia na palce przy użyciu suwnicy. 4 serie robocze. Ogólnie tak jak mówiłem, łydkę robię 2 razy w tygodniu. Można by było nawet częściej. Ogólnie łydka jest mięśniem takim, który bardzo mocno pracuje w trakcie normalnych czynności, w trakcie chodzenia, nie? Cały czas jest mocno aktywowana do pracy, więc ten mięsień głównie uwarunkowany genetycznie jednak, ale jeśli chcemy go jakoś poprawić w znaczący sposób, no to musi być dość mocno, intensywnie katowany, bez obaw o tam jakieś przetrenowanie czy niewystarczającą regenerację. Ok, trening mamy zrobiony. Tak wygląda mój trening na 11 tygodni do startu. Jak wspominałem wcześniej, wszystko się będzie bardzo mocno zmieniało. Praktycznie z tygodnia na tydzień trening będzie intensyfikowany, dieta będzie szła w górę, w sensie ilość węglowodanów. Jak mówiłem, jem aktualnie 200 gram węglowodanów w dzień treningowy, więc dzisiaj jestem po 6 jajkach i 50 ryżu, plus tam jakieś 20 gram karbo w butelce, więc no, energetycznie jest słabo.
Ale będzie lepiej. Dajcie znać w komentarzach, czy Wam się podobało, jakie materiały Was interesują. Myślę, że teraz no, troszkę się będzie działo z uwagi na te przygotowania, więc będzie co nagrywać, będzie o czym opowiadać. Postaram się, żeby te vlogi, te materiały treningowe, czy tam jakieś dietetyczne były wrzucane regularnie. No, na dzisiaj to tyle. Trzymajcie się i do następnego.